Serwus kochani, witam Was ponownie na moim kanale, na którym pokazuję Wam proste potrawy, proste sposoby, jak przygotować coś dobrego i generalnie sposoby na to, jak nie umrzeć z głodu. Dzisiaj będziemy robić chłodnik. Chłodnik klasyczny, zwykle nazywany litewskim, który występuje pod tak wieloma postaciami, jest tak wiele przepisów na chłodnik, że trudno jest określić, który jest ten właściwy, który jest ten prawdziwy, najbardziej klasyczny, który jest powiedzmy ten oryginalny. Z chłodnikiem i jego wszelkimi odmianami jest trochę tak jak z bigosem. Właściwie co jeden dom, co jedno gospodarstwo domowe, ten bigos smakuje trochę inaczej. Z chłodnikiem jest podobnie. Istnieje bardzo wiele różnych odmian tej potrawy, natomiast zasada jest taka sama. Przygotowujemy warzywa. To są warzywa wiosenne i letnie. I te warzywa, jeśli wymagają gotowania, tak jak na przykład buraczki, no buraczki wymagają gotowania, na surowo są zbyt ciężkostrawne i nie mają tak dobrego smaku, więc trzeba je ugotować. A poza tym warzywa kroimy i przygotowujemy surowe. I to wszystko na koniec przybiera postać przepysznej <sighs> chyba zupy. <laughs> Myślę, że chłodnik jest rodzajem zupy, ale innej niż te zupy takie, które jemy na co dzień, które znamy z polskiej kuchni i na co dzień jemy, ponieważ jest podawany na zimno. Stąd zresztą też jego nazwa. I nasz chłodnik będzie oparty na buraczkach, na ogórku gruntowym, na rzodkiewce, szczypiorze i na pięknym, młodym, zielonym koperku. Pokażę Wam, jak to przygotować, jak to zrobić. Jest to bardzo proste i bez żadnego problemu każdy w domu może sobie coś takiego przyrządzić. A więc, kochani, zaczynamy od botwiny. Obciąłem buraczki, czyli te korzenie z botwiny. Liście botwiny moczą się tu obok. Pokażę Wam to. A, nie widać. Tak to wygląda. Warto jest warzywa namoczyć przed przygotowaniem. To dotyczy nie tylko chłodnika. Wszelkie warzywa, które będziemy jedli surowe, wszelkie warzywa, które są delikatne lub te, które będziemy poddawali procesowi tworzenia z nich jakichś przetworów, warto przedtem namoczyć. Dobrze, kochani, wracam, jak tylko obiorę buraczki. Buraczki pokrojone. Przesypujemy je do miski. Takie właśnie niezbyt duże kawałki, żebyśmy nie musieli tego zbyt długo gotować. Myślę, że takie będą w sam raz, ale nie mogą być też zbyt drobne, ponieważ zależy, co kto lubi. Ja lubię czuć fakturę, lubię czuć chrupkość warzyw i staram się zawsze znajdować jakoś taki złoty środek pomiędzy tym czasem gotowania, który jest zdeterminowany wielkością tych kawałków, a właśnie możliwością wyczucia faktury i wyczucia smaku warzyw. Kochani, dalej przychodzi czas na liście naszej botwinki oraz łodyżki, które musimy pokroić na takie kawałeczki, jakie nam pasują, takie, jakie chcielibyśmy później w tej naszej zupie, w tym naszym chłodniku znaleźć. Ja kroję mniej więcej Takie kawałki około pół centymetra, może troszkę więcej, może centymetr. To nie ma jakiegoś kluczowego znaczenia. Trzeba to po prostu dostosować do własnych preferencji. Nie będę Was zanudzał samym procesem krojenia, bo nie ma w nim nic szczególnie interesującego. Wrócę, kiedy wszystko będzie już pięknie pokrojone. W garnku gotuje się bulion i do tego bulionu najpierw wrzucamy pokrojone wcześniej buraczki i musimy się temu pozwolić pogotować około 10 minut. Po 10 minutach wrzucimy oddzielnie listki i łodygi naszej botwinki i wtedy będzie się to gotowało jeszcze kolejne 5 minut, czyli łącznie 15. Zobaczcie, jak koperek żre. A mówili, że drapieżnik. <laughs> Gustaw, zostaw koperek. Kiedy nasze buraczki się gotują, my kroimy warzywa. Wszystkie warzywa kroimy dość drobno, ale bez przesady. W takie kawałki, jakie chcielibyśmy wyczuwać w naszym chłodniku. Ja rzodkiewkę i ogórka kroję w taką średniej grubości kostkę, ale różnie się to robi, różne mają ludzie zwyczaje. Często robi się chłodnik poprzez tarcie warzyw na wiórki, ale ja szczerze mówiąc nie przepadam. Te wiórki są jak na mój gust po prostu za małe. Nie wyczuwam wtedy dobrze smaku poszczególnych warzyw, które w tym chłodniku Są, których mogę spróbować i zdecydowanie wolę wersję krojoną ręcznie na takie właśnie nieduże kawałki, które w chłodniku będą sobie radośnie pływały. A więc jeszcze raz. Obieramy buraczki, kroimy w drobne kawałki, kroimy też liście botwiny i łodyżki i gotujemy. W tej chwili te buraczki się gotują, dlatego ten czas przeznaczam na krojenie pozostałych warzyw. Gotujemy to albo w wodzie, albo w bulionie. Ja tym razem gotuję w bulionie wołowym, albo akurat miałem zamrożony. Czasem jak robię, to zamrażam sobie trochę, żeby mieć później bazę do innych potraw, więc gotuję dzisiaj w bulionie wołowym, ale można to zrobić równie dobrze w wodzie. Jeżeli ktoś chce mieć taki chłodnik w takiej właśnie wersji, albo jeżeli ktoś jest wegetarianinem, no to wtedy tym bardziej. Dobrze, kochani, zaraz wrócę i zobaczycie, co będzie dalej. Nasze buraczki powinny być już dobre. 15 minut minęło. Spróbuję, czy są miękkie. Idealne. Na koniec dodajemy trochę soku z cytryny, żeby poprawić kolor i dla smaku. Trzeba to wymieszać. Dobrze, i wymieszane zostawiamy, żeby wystygło. Buraczki stygną, moi drodzy, a my kontynuujemy krojenie pozostałych warzyw. W tej chwili kończę kroić szczypior. Udało mi się kupić dzisiaj na targu bardzo ładny szczypior. Idealnie, jeśli chodzi o grubość i bez żadnych skaz, naprawdę bardzo ładny.
Kroimy go w takie dość duże kawałki. No a tak naprawdę możemy pokroić w takie kawałki, jak kto chce. No, ja lubię czuć właśnie taki charakterystyczny smak tego szczypioru, więc kroję w takie większe kawałki, żeby kiedy trafi mi kawałek tego szczypioru na ząb, po prostu dobrze poczuć jego smak. Ostatnim warzywem, które musimy pokroić do naszego chłodnika, są ogórki. Ogórki kroję w taki sposób, że przekrajam je na połówki, potem te połówki jeszcze kilka razy wzdłuż i w taką kosteczkę. To są ogórki gruntowe, nie obieram ich ze skóry, ale obcinam końcówki, dlatego że bywają po prostu gorzkie na tych końcówkach. Ogórki też kupiłem na targu. Niestety nie miałem dzisiaj czasu, żeby pojechać do mojego rolnika, u którego się w ogórki zaopatruję. I to, kochani, to nie jest to, to od razu widać. To nie są takie ogórki jak te, które kupuję od rolnika bezpośrednio z pola. Ogórek nie powinien być taki ciemny. Dobre ogórki są ciemniejsze w tym miejscu, gdzie wyrastają, tu gdzie mają wcześniej ten ogonek, a tutaj, gdzie czasem są resztki kwiatu, powinny być znacznie jaśniejsze. Te są ciemne, co oznacza, że dostały solidną dawkę nawozu, no ale niestety wyboru nie miałem. Smaku to nie zepsuje, w smaku tego nie czuć, ale na przykład do kiszenia te ogórki już się po prostu nie nadają. Kochani, to nie jest tak, że takie ogórki są po prostu niedobre i nie powinno się ich jeść. Nie przesadzajmy. Te nawozy, które stosuje się w rolnictwie, mają stosowne dopuszczenia, one są badane i nie ma też sensu przesadzać. Ale do kiszenia nie nadają się te ogórki, bo one zawierają zbyt wiele <sighs> Za dużo jednego z pierwiastków. Ja w tej chwili nie pamiętam już, o który chodzi, chyba o azot, ale to nie ma większego znaczenia. W każdym razie zawierają go za dużo, po prostu robią się puste w środku albo takie bardzo miękkie, takie kłapciate. No i są po prostu niezbyt apetyczne. Dlatego polecam ogórki ze sprawdzonego źródła. Polecam znaleźć sobie kogoś, kto samodzielnie na własnym polu ogórki uprawia. Można się umówić wtedy w takich godzinach, w jakich oni zbierają te ogórki, pojechać tam na to pole, kupić bezpośrednio, prosto z pola, świeżutkie, pachnące. A ten rolnik jest jeszcze dodatkowo zadowolony, bo on tego nie musi wozić, nie musi jechać z tym na targowisko, nie musi kombinować, tylko ma od razu sprzedane, więc dla niego to też jest dobry układ i po prostu na tym korzysta. Dobrze, kochani, nie będę Was zanudzał krojeniem ogórków, bo nic w tym interesującego nie ma. Skończę kroić i zobaczycie, w jaki sposób wykończyć chłodnik. Mamy już pokrojone wszystkie warzywa. Buraczki wystygły. Możemy finalizować nasz chłodnik i dokończyć go. Kochani, czosnek. Dobry chłodnik musi pachnieć czosnkiem, dlatego wciskamy do naszej potrawy kilka ząbków czosnku i później organoleptycznie sprawdzimy, czy jest go dosyć, czy może jeszcze trochę by się przydało. Kilka ząbków, nie ma też co przesadzać, bo to jest surowy czosnek. Ta potrawa nie będzie już poddawana żadnej termicznej obróbce, więc zbyt duża ilość czosnku spowodowałaby, że byłoby to trudne do zjedzenia, no i po prostu niezbyt smaczne. Ja mam akurat tutaj takie niezbyt duże ząbki, więc taka ilość powinna być w sam raz.
O, to takie nieładna łupina taka. A nie, to jeszcze przycisnę. Przycisnę jeszcze raz. Dobrze, czosnek mamy przyciśnięty. Teraz, kochani, baza naszego chłodnika. Bazą chłodnika może być maślanka, może być zsiadłe mleko, może być kefir lub jogurt. Tak czy inaczej jest to sfermentowany produkt nabiałowy. Ja preferuję zsiadłe mleko. Chłodnik zrobiony na zsiadłym mleku smakuje mi najbardziej. Uważam, że najpełniej wtedy czuć smak i aromaty, które wydostają się z warzyw. I taki najbardziej lubię i taki najczęściej robię. Dodaję trochę maślanki, żeby to potem wszystko razem nie było zbyt gęste, bo maślanka jest jednak znacznie rzadsza niż zsiadłe mleko. Jest nasza gwiazda, kot Gustaw. Kocie, czy mógłbyś zabrać tyłek sprzed obiektywu? Zapraszam na podłogę. Jest odcinek, to i kot Gustaw musi w nim wystąpić. Nie ma innej możliwości. Musi być wiadomo, kto tutaj jest najważniejszy w tym projekcie, kochani. I ostatnia rzecz to nasze buraczki. Buraczki przestygły i możemy przełożyć je do garnka z chłodnikiem.
Dobrze, trzeba to teraz, kochani, jakoś ostrożnie zamieszać, żeby nie porozlewać. I po wymieszaniu nasz chłodnik będzie miał piękny czerwono-różowy kolor, co jest jego charakterystyczną cechą. I wtedy pozostanie już tylko przyprawić. Przyprawiamy najzwyczajniej solą i pieprzem. Nie stosujemy, broń Boże, żadnych przypraw na bazie glutaminianu sodu, żadnych wzmacniaczy smaku, wzmacniaczy zapachu. To jest zupełnie niepotrzebne. Kochani, mamy tutaj wspaniały, aromatyczny koper, mamy tu rzodkiewkę, mamy tu szczypiorek, mamy tutaj świeżutkiego, gruntowego ogórka, mamy tu wszystko, co dobre. Dodatkowo jest to jeszcze wzmocnione aromatami, które będzie wydobywać z naszych warzyw sfermentowane mleko, czyli to zsiadłe mleko i ta maślanka, która tutaj jest bazą naszego chłodnika. Nie potrzebujemy, kochani, żadnej chemii, żadnego sztucznego wzmacniania tego, co tutaj przygotowaliśmy. Bomba. Coś wspaniałego. Dobrze, kochani, chłodnik mamy gotowy. Tak to się robi. Jak widzicie, bardzo prosto, żadna filozofia. Trzeba to teraz doprawić solą i pieprzem. W takich ilościach, jakie chcecie. To robimy już do smaku. Nie ma żadnych reguł. Każdy to może zrobić tak, żeby mu pasowało. Podsumowując, kroimy po prostu warzywa. Szczypiorek, koper, buraczki, rzodkiewkę i ogórka. Buraczki gotujemy krótko, bo 15 minut, z czego 15 minut gotują się te części korzeniowe buraka, 5 minut gotują się listki i łodygi botwiny. To wszystko ładnie pokrojone pakujemy do garnka, wlewamy maślankę, zsiadłe mleko, jogurt lub kefir, co tam kto lubi. Do tego wciskamy kilka ząbków czosnku przez praskę i na końcu doprawiamy solą i pieprzem. I to jest, kochani, wszystko. Gotowe, wygląda świetnie, żadna filozofia. Podajemy z jajkiem na twardo, ewentualnie z młodymi ziemniaczkami, z koperkiem. Smakuje genialnie, bombowo. Bardzo polecam. Dziękuję, do zobaczenia.